Maszyny dla farmera kropka p l. Rozpoczął się sezon siewu kukurydzy dwa tysiące dwudziestego trzeciego. My w cyklu reportaży z pola dwa tysiące dwudziestego trzeciego tradycyjnie gościmy w firmie Stal-Tech u Pawła.
Czołem, witam wszystkich e, widzów.
Cześć Pawle, no jak, jak wspominałem, tradycji musi stać się zadość. Ruszamy z kukurydzą, gościmy u Ciebie.
Tak jest.
Trochę nam się sezon opóźnił, prawda, w tym roku.
Około tygodnia później e, sezon ruszył. No, ruszył z kopyta, że tak powiem. Zdarza się, że jeździmy całymi nocami.
Czyli, że tak powiem, już wszystko idzie na pełnych obrotach.
Na pełnych obrotach.
Wszyscy się cieszyli, że jest dużo wilgoci i, i, i ta wiosna była taka dosyć, ale zimna, tak? Jest strasznie...
Jest strasznie zimno. Wczoraj sialiśmy, to w nocy e, było biało. Normalnie był przymrozek.
Przypomnę, że jesteśmy w powiacie sępoleńskim, województwo kujawsko-pomorskie. No to jest region, gdzie ty tutaj najczęściej działasz, także masz tutaj te pola obeznane i, i, i te wszystkie mentalności pogodowe też znasz.
Pola znane i lubiane. No, rolników tu, tych, których obsługuję, to w, w znacznej większości są ci sami, e, których już znam, mamy jakiś kontakt.
No to są takie,
Fajni, fajni ludzie, pozytywni.
takie relacje wypracowane przez twoją firmę przez lata też dodajmy, tak? Bo to, to też się na to pracuje, prawda?
O, dokładnie.
Zapytam Cię, Pawle, jeszcze o te sprawy związane z, wchodząc w ten sezon, z rolnictwem precyzyjnym. Przy każdej wizycie u Ciebie też się o to pytam. Po co? Po to, żeby ewentualnie pokazać w naszych filmach, jak się to wszystko rozwija i ewoluuje, nawet no, w niedużej firmie usługowej jak Twoja. Jak, jak, jak oceniasz y, poziom zaawansowania tych technologii dzisiaj w gospodarstwach?
Świadomość ludzi rośnie w tej dziedzinie. Nie ukrywam, że to jeszcze raczkuje.
Ale coraz więcej ludzi się mnie pyta, czy jest taka opcja, skąd wziąć takie mapy, kto takie mapy robi, jak to wychodzi. Co najważniejsze, jak to wychodzi ostatecznie.
Czy to już się przekłada na złotówki? To już jest na konkretnych, na konkretnych pieniążkach można yy, mówić o konkretnych pieniążkach yy, zaoszczędzonych, yy, stosując tą metodę?
Przekłada się.
Takie masz sygnały, że to...
Przekłada się po rozmowach z rolnikami, którzy sieją ze zmiennym wysiewem. Już się tego trzymają.
Spostrzegawczy widzowie na pewno yy, powiedzą tak. Mówią o yy, precyzyjnym siewie typu zmienny wysiew, a, a, a tego tutaj nie czynią. Tak, to prawda, nie będziemy tutaj udawać. Akurat u tego gospodarza Paweł...
U tego rolnika siejemy bez map.
Tak, bez mapy tutaj nie korzysta akurat z tej technologii. Dla zorientowanych to pewnie nie jest tajemnicą, ale no, musimy tutaj dla porządku dodać, skąd to się bierze. No, aby wykonać taki y, precyzyjny siew zmienny, taki zmienny wysiew, no podstawą jest y, no, mapa aplikacyjna, czyli to no, ma taka mapa zadaniowa pola. Y, Paweł, dwa słowa, jak to u Ciebie wygląda?
Rolnik mi dostarcza mapy na pendrive, pendrive'a. No te dane zgrywam do nawigacji, do nawigacji wgrywam i no i sieję.
To swojego, tak, tak. Słuchajcie, to mówi praktyk, tu nie ma filozofii. Jak macie przygotowaną mapę aplikacyjną, czy to przez trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet, czy przez inną platformę, yy, przychodzicie do takiego usługodawcy jak Paweł, on sobie to instaluje z pendrive'a na swoim terminalu i przystępuje do siewu, prawda?
Dokładnie.
Drugim tematem, który nas tutaj bardzo interesuje, to oprócz zmiennego wysiewu, tej precyzji i, i tych technologii przyszłości, no zapytam o ten taki przyziemny temat. Jak z materiałem siewnym? Bo no, dochodzimy na słuchy, że tutaj się też różnie dzieje. Paweł, jakie twoje doświadczenia w tym temacie?
Materiał siewny w tym roku jest ogólnie, oczywiście nie wszystkie firmy. Z niektórych firm W worku, w jednostce siewnej jest e, tyle potłuczonych, pokruszonych ziaren.
Niewiarygodne.
Też by się wydawało, a tak jest. I te drobiazgi potrafią e, normalnie zatkać tarczę wysiewającą i po prostu tarcza, e, tarcza jest zatkana.
Tak.
Powiedzmy, zdarza się nawet, że dwa, trzy otwory są zatkane i już, już, już zakłóca wysiew, już e, nie wychodzi i, i jak to mocno zapcha, to ileś to musi obrotów wykonać i wtedy tu mi zaraz e, alarmuje, no to trzeba stanąć.
No już zakłóca wysiew, tak? No tak. I nie...
Czasami, czasami się zdarza tak, że trzeba całe nasiona wypuścić. E, trzeba zdjąć tą obudowę i no, trzeba normalnie śrubokrętem wydłubać. E,
Czyli, czyli można, trzeba, trzeba zastosować prace ręczne dosłownie.
dokładnie.
Paweł, no w zeszłym roku nie było o co pytać odnośnie siewnika, bo to była nówka.
No była nówka, <laughs> już, już nie jest nówka, trochę już popracował.
Eee, przypomnijmy, przypomnijmy Kverneland Optima V K.
Optima V.
No a co teraz mi powiesz, jeśli chodzi o zeszły sezon, o miniony sezon, jak go tam podsumujesz, chociaż w jednym zdaniu?
No chodzi.
No ale jakoś, że tak powiem, nie przyniósł y, nerwowych <laughs> sytuacji.
Działa. Nie, nie, nie było, nie było jakichś tam niespodzianek. Eee,
A przyzwyczaiłeś się już do tych rozwiązań? Bo to wiemy, że każda firma ma jakieś swoje takie jakieś specyficzne.
tak, tak, no. W sumie same rozwiązania są dobre, tam nie ma czego zarzucić. Tam może ma jakieś tam parę mankamentów, ale, ale to są takie, z którymi idzie żyć.
Jeszcze dla tych, co oglądają nas może po, po raz pierwszy, przypomnijmy, że u Pawła y, piąty sezon, tak? Y, mam, mam na myśli ciągnik.
Piąty sezon się zaczął.
Pracuje New Holland T siedem dwieście dziesięć Auto Command.
Jest
I rozumiem, że te prace, które wykonuje, przypomnij, w czym go, w czym go, że tak powiem, używasz?
najwięcej w siewniku, no i w transporcie kukurydzy na kiszonkę.
I znowu powtórzę to, co w poprzednich odcinkach też żeśmy mówili, jak dbasz, tak masz i tu pewnie to też gra główną rolę.
Tak, tak. Dzisiaj wieczorem się zaświeciło strona serwisowa, że trzeba wykonać, no to trudno, musieliśmy stanąć. Oleje zmienialiśmy w silniku, w zwolnicach z przodu, filtry od hydrauliki.
Czyli tak wypadło i nie było zmiłuj.
Nie było zmiłuj.
Hektary ubywają.
<laughs> Powolutku do przodu ubywają.
Powolutku do przodu ubywają, ale też słonko coraz niżej. Kurczę, tak od rana do tej pory, no chyba się już czuje trochę te godziny, co? To już tak...
Tylko mimo tej wygody, mimo komfortu, mimo nawigacji, no zawsze jakieś zmęczenie jest.
Człowiek jest tylko człowiekiem, prawda?
Tym, tym bardziej, że jakiś czas już no jestem w tym e, rytmie, w tym maratonie, że tak powiem.
W tym rytmie. To o, właśnie.
Tak trochę już tam człowiek jest zmęczony, ale
No ale yy, yy, na szczęście co, na noc zmiennik, tak?
damy radę. Szwagier przyjedzie, także
I, i, i że tak powiem, New Holland nie odpocznie.
nie odpocznie.
Dziękuję Ci za to, że mogliśmy zrealizować kolejny reportaż. My planujemy się spotkać jeszcze tak pod koniec sezonu w zupełnie innym celu. A jakim? To to się dowiecie w swoim czasie.
Wszystko w swoim czasie.
Czyli co, Paweł, jesteśmy umówieni.
Jesteśmy umówieni.
Spróbujemy dotrzymać słowa i wtedy zobaczycie dopiero fajne, ciekawe rzeczy znowu z firmy Pawła. Paweł, wszystkiego dobrego, kłaniamy się.
Pozdrawiam e, Ciebie, pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam oczywiście gorąco moich klientów, e, obecnych, przyszłych. No i cóż, do zobaczenia niebawem.
Dziękujemy jeszcze raz. maszyny dla farmera kropka p l. Zapraszamy do oglądania, bądźcie z nami na bieżąco.